Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, jestem Cytrus i ze mną oczywiście swiatek6.
A witam, witam Państwa bardzo serdecznie.
No witamy was właśnie w kolejnym odcinku, prawda, normalnie z World of Warships. Jak widzicie, płynę sobie nowym statkiem, jest to krążownik, który sobie zakupiłem, no przed chwilą w sumie, jakiś St. Louis, kurde, mam nadzieję, że będzie normalnie strzelał jak szalony, a nie dał się zestrzelić jak, nie wiem, ja do czego to porównać, jak kamień, żeby był twardy, albo coś, no ogólnie ma trochę tych dział i bardzo fajnie to wygląda. Świątek też gra teraz akurat krążownikiem, także no tak to wygląda i mam nadzieję, że wygramy, nie?
Tak.
No w poprzednim odcinku jako tak nam poszło, mam nadzieję, że dzisiaj będzie 3 na 3 i super, no widzicie, że tutaj Świątek wybrał kurs, no na lewo.
Oj, byłoby fajnie, byłoby fajnie. No ale dobra, widzę, że tam nasi się troszkę zestakowali na tej bazie, to w sumie dobrze, niech oni tam pilnują.
A my tutaj zrobimy, my friend, swoją robotę.
A my... Dokładnie, my się postaramy tutaj ich odbić troszkę.
Ja mam w sumie dział 10.
Gorzej jak polecą oni wszyscy w naszą stronę.
No to my nie damy rady?
No, obawiam się, że może być ciężko tutaj we trójkę.
<laughs> No nie wiem.
Czy nawet w czwórkę, gdyby tam ruszył kolega jeszcze.
<laughs> Ale to nie jest twoja ostatnia trójka, nie? Ogólnie tier. Masz jeszcze jakieś.
Ja dwójką teraz lecę.
A to jest dwójka twoja, okej, no ja trójką.
No, ja dwójeczką lecę.
No dobra, no to w kolejny możemy zagrać trójkami, to zagram ten Ryu, tym z torpedami, nie?
No, ja zagram dwójką, bo ja mam dwójkę z torpedami.
No okej. Kurde, gdzie oni są?
Jeszcze nic nie widać właśnie, to jest ten problem.
Jeszcze nie widu, ni słychu.
Chyba że się... No ale nie, no wątpię, żeby wszyscy stali na bazie.
A może na nich poszły i poszli.
O, jest, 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 le, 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 tylko że ja mam teraz...
Jest? Dobra, to ja czekam, bo jeszcze go nie widzę.
Dobra,
Chociaż widzę, jak do ciebie strzela, ale...
ja widzę go, ale nie sięga mi jeszcze działo.
<laughs> Okej, okej. <laughs>
Ja się ustawiam bokiem i go tak w sumie mylę. Jeśli widzę, że w moją stronę lecą rakiety, to...
O, widzę, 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 ale nie, moje też nie sięgną.
Do ciebie strzela. Nie. Tak, w twoją stronę strzela. I leci torpedy, uważaj, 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 uważaj.
I trafił! Dobra, no, widzę, widzę, widzę. Kurde, jak to minąć? To nie no, cała naprzód. Ja pierdzielę.
Oluju!
Uważaj!
Ale żem oberwał.
Ale nie, one się zatopiły, za daleko jednak byłem. I te torpedy, wiesz.
Ale...
Kurde, płyną na mnie.
Ja dostałem, cholera.
O w mordę, o w mordę. Kręć, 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 kręć pomiędzy. A nie, kurde, nie dają rady. Dobra, prawie go mamy.
Ha, fuck.
Na cały świątek na niego.
Uderzyłem.
A ile ty masz?
Tam jest dwóch, w tym jest problem.
Ile ty masz życia? Ile ty masz życia ogólnie? Tak fulla?
14,5, już mam 11.
Dobra. No jeszcze nie dojadę go, kurde. Za wolny jestem. Ja tylko 20 z hakiem jadę, no. Płynę. Spróbuj się może.
Dobra, ja tam wystrzeliłem mu.
Kurde, wszyscy nas płyną, ale posz.
A, tu mi się kolega tego wychylił.
No, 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 no.
3 trafienia mam, ale już mam poważne i wszystko.
Staram się pomóc, ale...
Cholera, tu więcej ich się wychyliło.
O, w mordę.
O, w pipę.
Pipę, w pipę, w pipę, pipa.
No patrz, o, tego widzę, tego widzę. Dobra, poszło, poszło.
Nie, ja już jestem zniszczony, ja już jestem zniszczony.
Nie, no ja tu próbuję coś zabić, ale jeden raz został.
Nawet nie mogę trafić nikogo. O, właśnie.
No, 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 pięknie, poszło w niego.
Tylko 3 razy kogoś trafiłem.
Ja pierdzielę dwa razy. <gasps> O, w mordę. Świątek, nie jest dobrze. Houston, mamy problem.
Domyślam się. No, przełącz mi, ja chcę zobaczyć swoich tych sojuszników.
Ja No, no.
Co za gówno. Czemu nie mogę... O, brawo, dopiero teraz mogę się przełączyć między...
O, mordę, już też mnie dojeżdżają. To już po mnie będzie, to już po mnie, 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 nawet nie mam działa. Jasny gwint. O, słabo Świątek.
Jakie gówno, to przełączanie w ogóle, ten tryb widza w tym World of Warships to jest kompletne nieporozumienie jeszcze.
A czym przełącza? Strzałkami czy myszką?
Myszką.
No dobra. No, już po mnie jest ogólnie. <laughs> No to nic, no.
Nie no, to jest porażka w ogóle przełączanie.
Ale patrz, jak żeśmy się nadziali, patrz, jak żeśmy się nadziali.
No ale dobra, ja wracam.
Nas dwóch, a ich tutaj z pięciu.
No właśnie to jest to.
No to co żeś mówił. Dobra, lecimy, kurde, felek na kolejną mapę, no.
Lecimy teraz niszczycielami, więc będzie... Miejmy nadzieję, że lepiej.
Dobra, lecimy. Ja jestem teraz Tenryu, normalnie tier 3, a Świątek w sumie nie wiem kim gra, bo nie zwróciłem uwagi w porcie. Ale dwójką, nie? Czy trójką? Dwójką, bo żeś mówił, że torpedy, no.
Dwójką, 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 dwójką.
Ale co to jest? Co ty to masz?
Ja mam Umikaze. Umikaze.
Kamikaze. Czyli też japońskie, a Tenryu też japoński. No to zobaczymy, czy z nami takie będzie kamikaze normalnie, nie?
Dobra. No ja tu próbuję już coś oszczelić.
Dobra, no próbuj, spróbuj coś tam strzelać.
Zobaczymy, być może coś akurat się uda tam ubić. Dobra, Adin 2.
No, przeładuj, przeładuj te torpedy.
Dobra. A, strzeliłem w sumie niefortunnie w stronę naszych, ale dobra. Mam nadzieję, że żaden się nie nadzieję. O, o to mnie chodziło.
Dobra, poszły!
Dobra.
Ciekawe, czy jak wejdzie torpeda w torpedę, to one się rozwalą.
A nie wiem, nie wiem.
Nie?
No ale to ciężko trafić, nie?
No, na pewno, no ale taka ciekawostka, kurde, czy jak faktycznie...
No, w sumie tak.
Ale, bo to wiesz, też zależy na jakiej głębokości, tak, no, tak w rzeczywistym świecie, nie w realnym, ale jak to by było w grze, czy jak napotka się znacznik na znacznik, torpeda w torpedę, to się wybuchną po prostu pod tą wodą. No to ciekawe akurat jest.
Kiwie, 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 dobra.
W sumie jak ktoś wie, to może napisać, no.
No ale one tak chyba bardziej przy powierzchni płyną cały czas.
To by się zobaczyło.
O, już lecą samoloty.
No uważaj, no, no, no. Coś tam płynie. O, uważaj, idzie, jest ci. Jest, jest koło ciebie na prawo.
Widzę, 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 widzę. Właśnie się obracam pod niego.
Dobra. Ja tutaj jednego takiego strzału ostrzegawczego, który nie ma prawa wejść. No właśnie.
Aj, aj, aj. Ja już dostaję lekutko.
Era.
Obracam się.
Uważaj, bo ty żeś tam zraszował na trzech.
Wiem, obracam się w drugą stronę w ogóle.
Oluju. No.
Czekaj. Minę się idealnie z rakietami, dobra.
Z torpedami.
Chociaż torpedami, rakietami, jeden grzyb.
Dobra. Szybko, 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 szybko.
Wypuszczam tutaj kolejne. W stronę moich nieprzyjacieli. Zostaliśmy trafieni. Nope, nope. Uciekaj.
Dobra, spróbujemy nakręcić.
Kolego, uciekaj. 8 sekund. Nope, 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 nope.
Dobra, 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 dobra. Kręć, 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 kręć.
Nope. Bo znowu dostanę, cholera.
Przypieprzę, przypieprzę. Nie, nie przypieprzyłem. Dobre.
Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą. Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą. Ale jest bardzo źle.
No też mam taką nadzieję, ale staraj się.
Jest bardzo źle.
Dobra, poszły w niego. Wejdzie, wejdą, wejdą, wejdą.
Dostałem.
Pięknie.
Cholera. Wypuściłem ich tyle, że to masakra, ale raczej żadna nie dojdzie do celu. Tym bardziej, że moje są strasznie wolne.
Dawaj w niego, dawaj. Nie wiem. O, w mordę też dostaję.
Bo ja patrzę tak na mapę, a nie mogę teraz na mapę patrzeć.
To zajebiście. Patrz, jak skubany strzela.
No, Lord TF Kozi.
We mnie.
A w ogóle ja sobie zobaczę, jak ten. Jak pływa, znaczy o co chodzi w lotniskowcu. O to mi chodziło.
No dobra. Oj, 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 oj. Dobra, ale co, jakieś torpedy?
No przełączaj się, gówniaku, Boże.
Na kogoś, nie wiem. Tu jest ktoś, ktoś mnie napierdziela, ale to stąd, nie?
Kosin. Jest lotniskowiec, ale on tak naprawdę stoi.
No właśnie.
On tylko chyba rozsyła samoloty. Na niczym więcej jego zadanie nie polega.
Dobra, tutaj zobaczymy.
Tak mi się wydaje.
Kurde. Naprawiaj.
Dobra, patrzę na ciebie.
Oj, dojeżdżają, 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 dojeżdżają.
Widzę, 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 widzę.
Jasna dupa. O, dobra, nade mną.
Dobra.
Wiem, że tutaj jakiś jeden się schował, ale... O, jest.
Tam zasłona dymna jest, więc wiesz.
No wiem, wiem właśnie. No, a gówno.
O, gówno, nie żeś trafił. Wypuść przed niego, tak przed niego perfidnie jeszcze rakiety i to byłoby twoje zadanie.
No, no, no. Ale to muszę się tak, no... Zaraz, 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 zaraz. Obkręć, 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 obkręć.
Szybko, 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 szybko i strasznie, strasznie przed niego. Chociaż on teraz nawraca.
No to tak właśnie w miarę okej.
No.
No, gówno. A czekaj, jeszcze płyną torpedy.
No moje na pewno nie doszły do celu.
Ale to chyba nie da rady. Ucieknie.
No ma dużo czasu, więc no.
Nie, nie da rady.
Dobra, ja wracam do portu.
Ja pierdykam.
Czyli no dzisiaj niestety dosyć niefortunnie te bitwy wyglądają.
Uciekł. Dobra, no nic, no trzeba zagrać jeszcze raz. Teraz może dwójkami, nie?
Trójkami? No dobra.
Dwójkami, dwójkami, bo już których nie mam.
A, no dobra, no to ja zostawię swoje.
Bo na polu bitwy, no przed chwilą żeśmy grali przecież. No to lecimy dalej, normalnie teraz zagram Nowikiem.
Lecimy, lecimy, lecimy. To ja tym razem staram się troszkę <laughs> mniej wychodzić na przód, aczkolwiek zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No nie wiem.
Dobra, na razie a ja wiem, dlaczego wtedy ja też tak szybko wyszedłem, bo ja boosta wziąłem sobie.
Ty masz jakieś normalnie te? Takie wielgachne kominy, że aż ci taka para leci z nich, czy to w ogóle coś z morza takie? Z morza chyba. Nie wiem.
Nie wiem, ogólnie on jakoś tak dziwnie <laughs> wydaje dużo ciepła.
No dobra. Okej. <laughs> Jaki? No dobra.
Bo widzę, że większość statków ma tylko tą czarną, taką od ropy czy od czego, a mój dodatkowo...
No, no, no.
A, on się rozpędzał chyba.
A.
Albo A, nie, ja wypuściłem tam dymne.
No i po co?
Bo nie wiem, jak one działają. Ja myślałem, że je się wystrzeliwuje, a po prostu ja je klikam, klikam i one są sobie tam są. O, dobra, to już wiem, jak działają przynajmniej.
No dobra.
Się nauczyłem tego chociaż.
<laughs>
Dobra, czekaj, biorę trójeczkę i zaraz wystrzeliwuję tu jakieś rakietki. Już lecą.
Dobra, uważaj, tylko tak, że wiesz. Torpedy.
Już lecą, już lecą.
Żebyśmy znowu się na nich nie natknęli, no.
No, to byłoby dobrze.
4 sztuki, tak? Możesz?
Chociaż z tej jednej strony.
4 torpedy. A, dobra.
Weź zwolnij, my się tutaj na nich troszkę bardziej ustawimy.
Jest już, jest już.
Widzę właśnie, chcę na niego się ustawić.
Jest już. Jest już. Jest, poszło na niego coś. Tak niedużo, bo on tutaj coś odwala, ale...
U mnie poszło. Aj, niestety nie weszło.
No, wejdzie, nie wejdzie. O cię pierun. Cholerka.
U mnie też nie weszło, cholera.
Teraz wejdzie, teraz wejdzie, teraz wejdzie, teraz wejdzie, teraz wejdzie.
Czekaj, ja się w ogóle ustawię do niego bokiem.
Jej. Dobra.
O, o, o! Dawaj mi trójeczki i ja wypuszczam tam rakietki.
Dawaj, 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 dawaj w niego, bo ja już raz zostałem. Cholera jasna.
Dobra.
Dobra.
Biorę z powrotem.
Coś tutaj płynie, ale za daleko jeszcze.
Okej, on tam wypływa.
Weź spadaj ode mnie, gościu, będziesz we mnie strzelał.
On widzę, że tam jeden... A, zawraca chyba, zauważył moje rakietki bardzo ładne.
O! Wejdzie to w niego?
Dobra.
Patrzcie, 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 patrz.
Weszło, o, ale trafienia.
Co, ładne?
Chłopie, moje były ideolo teraz.
Te nie weszły, fuck.
O, zobaczył moje...
Dobra.
Dobra, biorę trójeczki i wypuszczam rakietki.
Ja pierdzielę, 3 serie, ja ani jedna nie trafiona, serio? Teraz może wejdzie.
Wypuszczam rakietki.
No pięknie, obstrzeliwywać trzeba go.
Dobra.
Dobra, obracam się i biorę w drugą stronę rakietki.
Ale nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Bij w niego, Świącisław. Ja tutaj kogoś...
Dobra. No ja biję, staram się, hopie. Staram się jak tylko mogę.
Pięknie. Ja też tutaj mam takiego jednego, staram się go tutaj, wiesz, zabić, ale na razie to są starania. Ja pierdzielę nad nim.
No ja się domyślam, bo ja sam się staram tylko.
No, no, no. Staraj się, staraj. <laughs> Znaczy u mnie tak wchodzi po te trzy, ale tak ma chyba za dobry ten pancerz, cholera.
Dobra.
Nie wiem. Mało co mu to coś robi.
Wypuściłem znowu rakietki.
Sami widzicie.
Cholera, tamten się minie z tymi dwoma niestety. Ale to czekaj, ja się obrócę do niego, stopuję silniki.
Dobra.
Obracam się do niego, wypuszczam sobie tam o dwie.
Kurde, żadnego podpalenia, nic. Za słabe działa jeszcze chyba mam.
Przełączam znowu.
W tym akurat.
Ruszam znowu na maksa.
No, no, no. Ty, ale on nawet we mnie nie strzela.
Zniszczył nam kolegę. Zniszczył nam kolegę.
O, w mordę. Świątek, bo jak nie my, to kto teraz?
No właśnie, to jest ten problem.
O, u mnie się zawiesił o ląd. No to mam teraz taką normalnie tarczę, że ja pierdzielę. <laughs> Stara się cofać, ale zanim wycofa, to...
A, czekaj, bo ja teraz, chopie, jestem pod takim strzałem, że to jest masakracja.
No, wierzę ci, wierzę ci, bo... No, widzę, co tam się dzieje. <laughs> Tutaj, dlatego tutaj się staram jednego zabić.
Dobra.
Pięknie, ale zanim ja go zabiję,
Dawaj, trójeczkę, trójeczkę, trójeczki, trójeczki. O, o, o.
ktoś mi pomaga.
Trafienie.
O kurde.
Jedno trafienie mam.
O, torpedy.
Dobra, poleciały rakietki znowu.
Obok, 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 obok. Dobra, super.
Aj!
Hehe.
Torpedy poleciały, ale nie trafią, nie trafią, nie trafią.
Nice.
Cholera, nie, fuck, shit.
No, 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 zostaw, zostaw, zostaw go. To jest mój frag.
Aj! Minęły się. A koleś byłby zniszczony, bo dwie by dostał na twarz.
No dobra. Zabiłeś kogoś? Jeszcze nie, nie?
Cholera. No nie, tylko raz trafiłem. Jedno podtopienie, jedno trafienie rakietami.
Dobra. Okej, rozumiem. Rozumiem. Zostawcie, to jest mój, to jest mój, to jest mój, to jest mój.
Cholera.
Ale gość normalnie prowadzić nie może. Albo ma lagi, albo nie, bo ciągle zatrzymuje się o jakąś wyspę, nie? Na jakiejś wyspie. <gasps> O, w mordę.
No dobrze, ale ty też dostajesz z każdej możliwej strony.
O, no. Dostaję niezły wpierdziel. Ale jeszcze zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go.
No ja mam nadzieję, bo z pleców dostajesz, chłopie, takie łomoty, że to jest masakra.
No, no. Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Kurde. Zostaw.
Ktoś ci go zabierze.
Nie. Mój. Mój musi być. Oj, gówno.
No.
Patrz, jak mu zabrało. Jak mu...
Zabrakło dosłownie dwóch strzałów.
Jasny gwint. Nie, Świątek, dawaj jeszcze raz.
Ja też.
No, jedno zwycięstwo musi być, nie? W odcinku. Musi być.
To masakra.
A przynajmniej po jednym killu. No, lecimy, no. Dobra, lecimy. Teraz normalnie nie będzie normalnie zabawy. Ja jestem ten już znowu trójeczka, a Świątek jest... Co ty jesteś w ogóle?
Chłopie, jestem South Carolina czy coś takiego.
Uuu.
Ale ja się tak rozpędzam, że to jest masakra. Jestem w ogóle chyba 4 razy szerszy od ciebie.
<laughs> No, byku jesteś.
Ale te działa, sądzę, że jak wystrzelą, to chłopie, no zniszczą na raz.
A ile ich masz? Ile ich masz?
4.
4 działa tylko.
No, ale chłopie, to jest taka potęga. No, po samym głosie.
No, bije, bije, bije. Jakiś tam dym też robi.
Dobra, przyłączam sobie na przeciwpancerne.
<laughs> Przy okazji.
A co to jest to T? Bo mam coś pod T, jakieś leczenie czy coś? Być może dodatkowe leczenie jakieś.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurde, jak w ogóle ich to zaatakować?
Bo mam...
A odprawię jakoś między te wysepki.
Znaczy to w ogóle polecisz... Aha, no w sumie...
No potem w te małe takie wejdę, widzisz tam.
Dobra, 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 widzę, widzę, widzę. To ja sobie ustawię też tak samo.
To się nazywa, czekaj, archipelag? Nie, jak to się nazywa takie coś, co ma te wyspy tak blisko siebie są? Te takie, wiesz, no, archipelagi, no.
No, archipelagi. Chyba, dobrze. Nie wiem, nie jestem na geografii rozszerzonej, ale mniejsza.
<laughs> Dobra, są.
<laughs> Dobra, już ich widać.
Ty tu to wygląda jak Alcatraz, stary.
Ja.
To jest jak więzienie w Alcatraz, to tak wygląda. Nie wiem, czy oglądałeś film, czy dokument, ale też taka wyspa i wszędzie woda w pizdu.
Nie.
Ja cię sunę. Dobra, szykujemy torpedy.
Wiem, że Fort Boyard coś takiego było.
Farboje, no to akurat tam z tym Robert Moskwa i ta druga Glinka, czy co, no.
Tak. O, tu jest kolega. Kolega, jak się nadzieje. To ino patrzeć i ino współczuć.
Kurde, nie wejdą. Nie wejdą, nie wejdą. Dawaj, celuj w niego, celuj w niego.
Celuję, celuję, celuję.
Celuj, świątyła.
Właśnie bardzo staram się, bardzo się starał.
A, weszły wszystkie trzy.
Niestety uciekł. Uciekł.
Pięknie.
Poczwórny. Dostał pojedynczy. Chłopie, jeden wszedł, 800 hapsów.
Dobra.
Zniszczony, no zniszczony, po prostu kolega zniszczony.
Też zabiłem kogoś.
No tego, co tutaj był właśnie obok.
Ale jakim cudem? Ja dopiero co w niego żem strzelał.
Bo on już był zniszczony, chłopie, na maksa prawie.
Albo torpedy może, bo wypuściłem.
Dobra, widzę, że tu jest jeden ten, to jest właśnie...
Tak, torpedy. Torpedy zabiły.
A, może.
Tak.
Oni w ciebie wpłyną?
Nie wiem. <laughs> Znaczy mam to gdzieś. <laughs>
Nie, minęli się. Ale byli bardzo blisko, fajnie byłoby to wykorzystać. Ale dobra, ja już wystrzeliłem w nich.
O kurde.
O, jak kolega nie dostał?
Dobra.
Jak się, no ja się pytam, jak? Też strasznie długo u mnie trwa przeładowywanie, cholera.
Bi, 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 bi. A u mnie nie, u mnie fajnie. Wszystko ładnie.
Dobra, no teraz muszą dostać.
No w końcu jakiś porządny mecz, kurde, i zabicie. I wszystko, teraz w niego tutaj będziemy strzelać, patrzcie.
Dobra. Przeładowywanie dalej, no niestety, dawaj, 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 fast, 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 mister.
A! Dostał w dzioba.
Mister, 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 mister.
A, po nich, po nich, po nich.
Dostał raz, dobra. Niestety tak pojedynczo ich trafiam.
Nie no, ja tak po 4.
Twoje rakiety idą?
Ta, torpedy moje.
Minął się z nimi akurat. Chociaż nie, jeden chyba dostał.
A, całkiem możliwe, nie wiem.
Dobra. O, chłopie, 2600, 2 weszły i 2600 dostał kolega.
No, dobra, dobra.
Patrz teraz jak dostanie, patrz teraz jak dostanie. Poczwórnie. Wszystko jak wejdzie, to kolega no nie ma szans.
Dobra, kryj.
4 weszły, 5 koła HP zabrane.
Dobra, poszły też na mojego.
5 sekund, nie strzelać mi tu nikt, nie strzelać mi tu nikt, ja go ściągam. Ja go ściągam. Zostawić mi go.
O, ładnie, ładnie moje torpedy lecą, chociaż chyba za bardzo za plecy.
Kurde.
Cholera.
Ktoś go tam ściągnął, tego mojego kolegę.
Chociaż nie, nie, może być. Może być. Zobaczcie sami, zobaczcie sami. Może być. Może być.
Mojego kolegę ktoś ściągnął. I jest mi z tego powodu bardzo smutno.
Nie, minie, minie frajer. No.
Dzięki.
Nie. No jak minął?
Minął się.
Ja pierdzielę.
Idealnie.
Na żyletki.
Widziałem, bo właśnie też go staram się coś tutaj podtegować.
Na żyletki, no nie wierzę. O kurde, bo ja wjechałem poza mapę. <laughs>
Ja w sumie też tak poza nią troszkę wypływam.
No. Dobra, dawaj go.
No to czekaj, ja się w sumie zatrzymam. O.
O, w mordę. A, dostałem. Dobra.
Dostał potrójnym. O, hopie.
Poszło. Teraz w niego też lecą torpedy, ale on na pełnej leci znowu my pewnie.
No przełącz, przełącz, szybko przeładowywuj.
O, czyjeś torpedy w niego. O kurde.
No cholera!
Zabił ktoś.
Zniszczyli mi wszystko, co chciałem trafić.
A i tak to jest nas mniej jest. Niedobrze.
Nie, aha, no dobrze, u nas jest mniej.
No. Niedobrze, niedobrze.
Cholera.
Kurde, ja ledwo co żyję.
Tylko teraz pytanie, czy wracać się na bazę, czy...
No nie wiem.
No ja zaraz, no nie ma szans, że ja się tym obrócę w ogóle, to znaczy obrócę się, ale to będzie tyle trwało, że wiesz.
Nie wiem, ja walę w te małe wysepki takie, no. O kurde, moje torpedy naszego lecą.
No ja właśnie też się staram tam obrócić.
Oby, oby, uciekaj, uciekaj. Dobra, chyba ucieknie.
Ale no mówię, mój się zanim rozpędzi, a prędkości też nie ma w sumie powalającej, bo to będzie może niecałe 20 tych na sekundę, nie wiem co to tam jest dalej.
No spoko. Węzłów chyba, nie? Czy nie?
Chyba, albo stóp.
No może. Dobra. W sumie to ja system już na 2-3 strzały, mam tylko, no ledwo co 2000 HP, także.
Łokci, kij wie. No, ja jestem pełny jeszcze, hopie.
Hapsa to. O, to ty jeszcze pograsz. Ale to chodź.
No tylko, żeby ktoś mi tutaj przyszedł właśnie, w tym jest problem.
A zabiłeś kogoś? <laughs>
No nie, bo mi zabrali, kurde, frędzle jedne. Jak nie ty, no dobra, ty nie zabrałeś, bo w sumie tam żeś coś tam dobijał, ale to ktoś mi tak inny zabił.
O kurde. Na. Samoloty Bedozara.
Wiem, wiem, cały czas coś tam latają.
Coś tu brzęczy, jakieś osy. <laughs> Fajne w sumie niebo, nie?
Dobra. No, takie.
Takie ładne, takie wiosenne.
Takie letnie, letnie.
Letnie, no. Nie no, ja zasuwam ile mogę, te 32,4, ale no zanim ja...
No, 18.
A, no. <laughs> No prawie, że dwa razy wolniejszy. No ale no. No. Kurde, bo oni nam zajmują bazę, nie? Ogólnie. Głupki.
Nie, nie zajmują.
Nie?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
A, oni są tutaj. Dobra, dobra, dobra. O to im tutaj wypłynę.
Ale jednego widzę tu już po lewej.
Okej.
Ale on wraca na swoją bazę, dobra.
No spoko. To ja ten przesmyk taki płynę.
To gitara, to no... Ale widzę, że oni w ogóle wracają się tam, patrz po lewej, co się dzieje.
Uuu.
Zostaw ich, niech nasza trójka wchodzi na ich bazę, a my się wracamy w stronę naszej.
Jakieś przegrupowanie, dobra.
Bo patrz tam, jak wygląda to nad naszą tą.
To muszę cyryk w sumie zrobić. No dobra.
Ja się tutaj mijam z wyspą.
Kurde.
Wiem, że mam tutaj skórę. Spokojnie, panie pilocie. Widzę tę górę. Jeszcze.
No, ale nas też jest tam trochę, nie? Jakieś samoloty ktoś wypuścił, co to jest?
No, samoloty i jeden czy dwa statki, więc no w sumie nie jest za dobrze.
No.
A tam czwórką czy piątką atakują. Chyba że chodźmy ich pójdziemy tutaj od prawej, od środka, no.
Kurde. Od środka. No, no dobra, dobra, to ja też za bardzo tak... A już widzę jednego. O, w dupę.
Ja jeszcze nie. Znaczy ja widzę jednego, ale go nie strzelę, bo on jest w ogóle za górami.
Ale ja jestem na mało... No ja praktycznie już na strzała, także.
Jakbyś kogoś tutaj przyprowadził, to ja go z chęcią wykończę.
No, <laughs> raczej.
Ale...
<laughs> By było fajnie.
Dobra. No tu nie ma nikogo niestety. Te... Nawet nie ma...
Dobra.
No nie, no to będzie pod T, to ja będę miał leczenie jakieś.
Pierdykną wszystko w ten ląd.
Dobra, widzę jednego, ale nie dostrzelę do niego, mam za krótkie dalej.
Cholera, no.
Gdybym mógł troszkę... Tam dwójka jest ich.
No płyń, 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 płyń.
Oni mają 444 punkty, my mamy troszkę mniej.
No troszkę. 140 mi.
Cholera.
Patrzcie, ale pierdyknąłem, no 3 torpedy poszły.
Dobra. To idź tamtędy, a ja tutaj pomogę kolegom po lewej.
4. No spoko.
Bo oni tutaj sobie raczej nie dadzą rady, aczkolwiek no ja zanim tędy płynę, to kuźwa, no.
Nie wiadomo, w którą stronę płynąć, nie? <laughs>
No ja zanim się obrócę, to wiesz, oni mogą 15 razy kierunek zmienić.
No tak. Dobra, te torpedy do nas szykuję, tylko nie wiem, w kogo jeszcze, kurde, będę celował.
Mówię, oni chcą wpływać na naszą bazę, więc tutaj trzeba ich odeprzeć.
O, w mordę.
Okej, pod ich bazą wszystko nam wyniszczyli.
Mhm.
Więc to nie jest dobre. Okej, jednego zniszczyli tam nasi przed chwilą, więc jest dobrze.
Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Nie wejdzie.
Tylko dlaczego dalej mamy tak mało punktów? A, bo oni zniszczyli nam chyba dwóch czy trzech. Okej, to już wiem. Tylko kolega, w sumie zostaliśmy jako jedni z ostatnich.
<laughs> Jest jeszcze inna dwójka.
Bo jest nasza dwójka plus jakaś dwójka tutaj jeszcze.
No, no, no.
Po prawej masz całkiem, weź tam coś tam ogarnij kolegę.
Tak, tak, no staram się. To mi tu cholera jakieś samoloty. <gasps> Bo...
No ja wiem. Widzę właśnie. Dobra, czekaj, ja się staram tutaj w kolegę coś walnąć.
Mam nadzieję, że doleci do niego. No musi siąść w kolegę, musi siąść.
No. No.
Wsiądzie w kolegę!
Kurde, ale torpedy w niego.
Siadło tylko jeden.
Czekaj, czekaj, może jeszcze trafię. Znaczy teraz już nasionka mogę wam pokazać. A ciekawe, czy on wjedzie na te moje torpedy. Co jeszcze przed śmiertnie zdołałem je uwolnić.
Nie wiem. A, bo zniszczył cię.
No zniszczył. <laughs> Ale nie, nie wpłynie, nie wpłynie.
Zmiażdżył.
No to on miał mało HP, ja miałem mało HP.
Zniszczył? Nie zniszczył nasz. No przeładowywuj te kurde gówna.
Nie, nie wjechał na te torpedy.
Dostanie?
Dawaj świątyła, musisz, musisz.
Kurde, nie dostał też, no.
South Carolina, no.
Czekaj, bo ja, no on w ogóle nic nie dostaje.
Powiem ci, że jest takie 7 na 3, także no. 7 na 3 w sumie, no tak. Dacie radę.
No ja bym uderzał, tylko że no, nie mam jak uderzać, bo mi w ogóle nie wiem czemu teraz nie chcą działa strzelać.
O kurde.
A jeszcze podpalenie mam.
No.
A, tu kolega mi się wychylił, okej.
Oj, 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 oj.
No chodź tutaj, kolego, chodź tu. Kolega zaraz dostanie po ryju tak, że kolega się nie pozbiera.
Jeszcze samoloty.
Tylko patrz to, tylko patrz to, tylko patrz to.
No, no, no.
Niech mi się działa ustawia, chopie, to kolega po prostu no ginie.
Ta. No dajesz.
Ginie kolega. Raz.
No prawie, że... No trafisz. O kurde.
Chopie.
A teraz już nie. Nie trafiłeś. <gasps> Świątek.
3,5 kolego, zebrane. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Napierdziela. Nie no, jeszcze na dwa razy.
14 sekund, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
No nie jest najgorzej. Dawaj, zabij, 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 zabij. O.
Poszły!
Ale nie beć. Nie zabijesz go do końca.
Tylko jednym dostał? To minęło go! No nie wierzę w to.
<laughs> Ej, ale tamten ucieka, tamten ucieka.
That's impossible.
Dobra, ale tamten go bije. Spróbuj może tamtego dobić.
That's impossible.
Po lewej.
Ja się obracam w lewo, czekaj.
No, no, no.
Ja go teraz trafię.
Może dać się radę. Jest was tutaj dwójka i trzeci jest tam w sumie gdzieś.
Kurde. Nie, no dwójka tylko została.
Trzech. A no, tak, tak, ty, bo przed chwilą zabili. O kurde, szkoda gościa. Dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego.
Aj, no przeładowywuj się! Uderz go!
Uważaj torpedy. Ja pierdzielę. Płyń.
No kolega prawie zniszczony.
Płyń.
Co on 10 koła dostał?
Zabij tego po lewej, zabij tego po lewej. To po lewej zabij szybko, bo torpedy.
Nie mogę, nie mogę! Dostanę torpedą jedną na pewno.
Ale to jedną to. <gasps> Uważaj, uważaj. O Jezu, torpedy.
Y, czekaj. Leczę cię, T, pod T.
Zabiłeś, zabiłeś. Nie, to już po wszystkim.
Pod T się leczę. Kurde!
Aj, ale jednego zabiłeś, nie?
Nawet nie wiem kiedy.
No, tego właśnie. No, tak mi się... No było pokazane, że swiatek 6 zabił. No nic, no ja też jednego w sumie zabiłem.
Wiem, ale...
Chodź do portu.
Czekaj, ja jestem ciekaw, co ja w ogóle tutaj dostałem za odznakę, bo tak tutaj coś dostałem. Miałem 23 uderzenia, jedno poważne, jedno zniszczenie i coś tam, jakaś odznaka jak gdyby. Nie wiem, co to w ogóle jest, no ale dobra.
Ja ci powiem, kolega, że 4 przegrane dzisiaj. <laughs>
No ja wiem, no ja o tym mam świadomość tego, ale...
A miało być 3 na 3. No, ale nic, no będziemy kończyć tak czy siak. Także widzieliście dzisiaj troszeczkę nowe stateczki. Ja dzisiaj sobie grałem St. Louisem, Świątek, South Caroliną i takie inne nasze klasyki typu Tenryu i tak dalej. No i co, i mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie tego lajka w górę, łapencję, jakiś komentarzyk by się miły przydał i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Oczywiście grał dzisiaj ze mną Majtek Swiatek 6.
Pokładowy Frędzlu 1.
Pokładowy, no dobra. Już czyściciel dział, no. Pucarz. <laughs> No i kapitan Jack Cytrus z parą odmeldowują się, ahoj, no i cześć.
Do kolejnego.